W tym tygodniu wraca m.in. Formuła 1, FIA ERC oraz o wiele więcej. Witajcie w zapowiedzi weekendu. Rozpoczynamy sezon rajdowych Mistrzostw Europy w tym tygodniu. Rozpoczynamy go nowością w kalendarzu, czyli rajdem Sierra Morena w Hiszpanii. Zastąpił on rajd Wysp Kanaryjskich, który ten z kolei zadebiutuje w WRC już za 3 tygodnie. Jest to runda asfaltowa, nieco ponad 200-kilometrowa, a w harmonogramie jest 13 OS-ów. Rajd potrwa od piątku do niedzieli. Poprzedni sezon Miko Marczyk z Szymonem Gospodarczykiem zakończyli na trzecim miejscu w generalce, natomiast mistrzem został Hayden Paddon. W stawce zobaczymy kilku Polaków, przede wszystkim właśnie Miko i Szymona, którzy zaliczą pełny sezon ERC w Skodzie z nowym malowaniem. Zobaczymy też m.in. Jakuba Matulkę i jego nowego pilota Damiana Sytego w nowym samochodzie, czyli Skodzie RS Rally 2. Będzie też Igor Widłak, pilotowany na zmianę przez Daniela Dymurskiego i Michała Marczewskiego, w klasie ERC3 Hubert Kowalczyk i Jarosław Hryniuk. Polaków jednak jest o wiele więcej na liście startowej. Liczę na Miko. Chciałbym, żeby dobrze zaczęli, choć stawka jest naprawdę bardzo mocna, jak w każdym sezonie ERC, więc realistycznie fajnie by było zobaczyć ich na przykład w top 5. Co do Matulki, jest to mój ulubiony polski kierowca, nie ukrywam tego. I naprawdę liczę na niego nie tylko w ERC, ale także w Mistrzostwach Polski. Jeśli będziecie śledzić rywalizację, dajcie znać w komentarzu, komu kibicujecie i może czego się spodziewacie po rundzie otwarcia. Przechodzimy do ELMS, ponieważ w tym tygodniu rozpoczynamy nowy sezon. Niestety już bez Roberta Kubicy w stawce, bo Polak skupia się w tym roku wyłącznie na Mistrzostwach Świata w World Endurance Championship, ale to nie oznacza, że nie będzie powodów, by śledzić rywalizację w Barcelonie. Pierwsza runda odbędzie się na torze Barcelona-Katalunia, znanym z m.in. F1, a jak w każdym wyścigu tej serii rywalizować będą 4 klasy. ELMS to seria, która gości największą stawkę prototypów LMP2, bo w tym sezonie zobaczymy ich aż 21. W kalendarzu znajduje się 6 czterogodzinnych wyścigów, m.in. na Silverstone, który wraca po kilku latach do kalendarza. W stawce mamy dużo polskich akcentów, przede wszystkim nasza polska ekipa turbopiekarzy, czyli Inter Europol Competition, która wystawia dwa prototypy w LMP2 oraz jeden w LMP3. W jednym z nich, w klasie LMP2 numer 43, rywalizować będzie Kuba Śmiechowski, który w zeszłym roku, jak kojarzycie, jeździł w IMSA. Liczymy na Polaków po zeszłorocznym wicemistrzostwie. W tym wyścigu natomiast chciałbym ich zobaczyć przynajmniej w top 4 w swojej klasie. W klasie LMP3 w teamie Virage, co ciekawe, zasiada także Polak Jacek Zielonka. British GT. Warto krótko wspomnieć o tej ciekawej serii, której raczej w Polsce, no nie powiem, że nikt nie ogląda, ale na pewno garstka osób. British GT rozpoczyna sezon w ten weekend na torze Donington Park. Tor o długości nieco ponad 4 km ma 12 zakrętów. Wyścig odbędzie się w niedzielę i raczej będzie można go oglądać na kanale YouTube'owym GT World. Co ciekawe, ostatnia runda, październikowy finał sezonu, również odbędzie się na tym samym torze, co jest rzadkością w innych seriach wyścigowych.
Przejdźmy i omówmy krótko NASCAR, który wraca w niedzielę na tor Darlington Raceway. Jest to klasyczny owal, na którym zobaczymy 293 okrążenia. W zeszłym roku na tym torze wygrał, jak pamiętacie, Brad Keselowski, któremu może być ciężko powtórzyć ten sukces w tym roku. Poprzedni wyścig w niedzielę na Martinsville Speedway wygrał Denny Hamlin, który zakwalifikował się do playoffów. Mam kilku ulubionych kierowców NASCAR, cieszę się, że trzech z nich już wygrało w tym sezonie wyścigi. To znaczy Christopher Bell, Kyle Larson i Denny Hamlin. Dajcie znać, komu kibicujecie w ten weekend i czego się spodziewacie. Formuła 1. Przejdźmy do F1, moi drodzy. Dawno się tak nie jarałem każdym kolejnym wyścigiem jak w tym sezonie i wreszcie wracamy, tym razem do Japonii. I to w dodatku z Yukim Tsunodą w Red Bullu. Jestem ciekaw, jak sobie poradzi, bo w wywiadach dosyć optymistycznie podchodzi do najbliższego wyścigu. Ja bym jednak się trochę z tym wstrzymał. Natomiast pewne jest, że Yuki pozostanie w Red Bullu, w głównej ekipie Red Bulla do końca sezonu, nawet jeżeli miałoby mu pójść bardzo źle. Wygląda na to, że Red Bull chciał postawić na Tsunodę chyba już wcześniej, ale nagle wyrósł nam taki Lawson, pewny siebie kierowca, bardzo szybki i postanowili zaryzykować, no ale według ekipy był to błąd. Więc zobaczymy, jak sobie Tsunoda poradzi w najbliższym wyścigu. Chichotem losu byłoby to, gdyby Liam Lawson skończył wyżej w Racing Bulls najbliższy wyścig niż Yuki Tsunoda w Red Bullu, ale zobaczymy. Tor w Japonii, na którym będziemy się ścigać, jest jednym z lepszych w kalendarzu. Wyścig ma 53 okrążenia, sam tor ma niecałe 6 km i 18 zakrętów. Zwycięzcą w poprzednim roku został Max Verstappen, który, no nie ukrywajmy, w tym sezonie ma pod górkę. Myślę, że McLaren będzie znowu na czele. Chciałbym, żeby Oscar Piastri wygrał kolejny wyścig. Dajcie znać, co będziecie oglądać w ten weekend. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.